Eee, baza Miłość w górach. Let's go. Okej, widzę, że jakieś nowe... Nowe brzmienia w, w polskim YouTubie. Ej, lepsze to niż kolejna generyczna klubówka. Stoję za tym.
Hej, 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 miłość w górach trwa.
Okej, bro, co to jest?
Pod Giewontem serce gra. Wszyscy tańczą syćką noc. Łogiń nam rozpala mrok.
Ej, w Stanach jakby to wyszło, to by pisali, że to jest ten. Aha, białasy kradną kulturę, no nieźle. Culture appropriation. No nieźle, nie? Chłopy, kurwa, z Warszawy yy, za górali się podają i jeszcze, kurwa, ich yy, dialektem mówią. No to nieźle, bro. Kradnięcie kultury, bro.
Kiedy wpadną tu góralki, zaczynają się hulanki. Śpiewam tak ładnie, śpiewam tak głośno, byle daleko do szczytów się to niosło.
Kręcisz mnie, moja góra.
Ej, dobra, uwaga! Uważam, że ta yy, wata cukrowa nie pasuje do tej zwrotki. Za bardzo warszawsko brzmi, ale ten kurwa jak wjechał, to tak kurwa w klimat.
Szczytów się to niosło.
Kręcisz mnie, moja góralko. Zarzuć dla mnie swoją halką. Być Janickiem twoim chcę. Całe noce,
Ja ta Marta ma spoko głos, ale w ogóle nie wyczuła vibe'u tej piosenki. W sensie mam wrażenie, że starała się mega zabrzmieć po prostu mega dobrze i stary stylowo, ale to w ogóle nie o to w tym chodzi, mam wrażenie, w tym numerze. Ten lepiej ją kurwa zjadł, moim zdaniem, klim klimatycznie.
całe dnie. Hej,
Ten jaką ma? mister Replika Guy, kurwa.
hej, miłość w górach trwa. Pod Giewontem serce gra. Wszyscy tańczą syćką noc. Łogiń nam
<laughs> Kako Guy. <laughs>
rozpala mrok. Hej, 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 miłość w górach trwa. Pod Giewontem serce gra. Niechaj nas kołysze wiater od Krakowa aż do Tater.
Chciałam tylko tu podziwiać Tatry zimą. Nie wiedziałam, że rozgrzeje mnie ta miłość. Z tobą wejdę
No i tu też znowu mam wrażenie, że nie wpasowane w klimat.
na sam szczyt, przemierzymy świat. Kiedy jesteś obok, nie przeszkodzi silny wiatr.
Jestem Karol, młody baca. Baca. Miłości szukam na szlakach.
Ej, dobra, serio? Z, mo z mola celników tylko dobrze kurwa poleciał? Naprawdę? Bro.
Czasem potulna owieczka, dzisiaj bardziej łowca. Jak wejść do twojego serca, muszę się tam dostać. Hej, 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 miłość w górach trwa, pod Giewontem serce gra. Wszyscy tańczą syczką noc, ogień nam rozpala mrok. Hej, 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 miłość w górach trwa, pod
Refren spoko, zwrotka Kakogaja fajna. Reszta, yy, reszta tak yy, niewpasowana w klimat, moim zdaniem.
Serce gra.
Niechaj nas kołysze wiater od Krakowa aż do Tatr.
Do Krakowa aż do Tater? Ja bym pewnie mówił aż do Tatr. A jak jest to rogi ma chyba. Ej, no dobra, no taki kurwa ten, nie? Spoko, ale no mówię, te zwrotki mam wrażenie, że w ogóle nie wpasowane w klimat oprócz Kakogaja. I pokaż jeszcze tego. Pokaż tego jeszcze, kurwa, ten.
Się to niosło.
Kręcisz mnie, moja góralko, zarzuć dla mnie swoją halką. Być Janickiem twoim chcę, całe noce, całe dnie.
No, on najlepiej. On najlepiej. On najlepiej. No, on najlepiej w chuj. Alan świetnie, brzmi praktycznie jakby serio to góral śpiewał. Marta ma śliczny głos, tylko mam wrażenie, że cały czas tak samo śpiewa. No bo kurwa, no bo nie, no. Nie zmienia to jednak fakt, że brzmi bardzo ładnie. A Pola i Karol też sobie dobrze poradzili. Ogólnie, no, no. Zwrot, no uważam, no ja uważam, że tak jak mówię, no, że Alan najlepiej, refren też może być, a dziewczyna, dziewczyny i ten, jak on ma. Karolinio to